Tomek pracował w firmie od początku. Był trzecim pracownikiem. Zbudował połowę systemów. Nowy menadżer miał 27 lat i dyplom MBA. Na spotkaniu przerwał Tomkowi w pół zdania. Powiedział: To jest myślenie z przeszłości. Może pora, żeby starsze pokolenie zrobiło miejsce młodym. Wtedy do sali weszła prezeska. Słyszała wszystko. Powiedziała zimno: Tomek, którego właśnie zlekceważyłeś, był pracownikiem numer 3. Zbudował system, który chcesz zastąpić. Ma 7% firmy. Mógł przejść na emeryturę 5 lat temu. Jego kod generuje 40% przychodów. Ty jesteś tu 18 miesięcy. Jeden udany projekt. Młody menadżer wyszedł ze spuszczoną głową. Prezeska dodała: Ludzie, którzy mówią o rewolucji, rzadko cokolwiek robią. Ludzie, którzy cicho rozwiązują problemy, budują imperia. Tomek wrócił do prezentacji. Tego wieczoru pracował do późna, jak zwykle. Na biurku stało zdjęcie rodziny i odznaka pracownika numer 3.